Trudno przejść obojętnie wobec tych absurdalnych głosów, które tutaj się pojawiają wokół, wokół tej całej absurdalnej dyskusji rozpoczynanej przez posłankę przemawiającą w masce na mównicy po tym, jak sześćdziesiąt badań wyszło na ten temat, że te maski nic nie dają. Ludzie, którzy nie przyjmują do wiadomości faktów naukowych, żonglują danymi naukowymi, nie powinni być poważnie traktowani i poważnie wysłuchiwani. Po prostu to jest dyskusja z foliarzami, którzy wierzą, że foliowa czapeczka ich chroni przed promieniowaniem pięć G. Więc przestańmy słuchać ludzi, którzy szczują po prostu na część społeczeństwa, ale w tym szczuciu bierze udział również pan minister, żonglując danymi,
Jeżeli spojrzymy na zgony, to w przypadku zgonów w Polsce od momentu przyjęcia drugiej dawki w Polsce liczba zgonów to jest czterdzieści siedem tysięcy pięćset trzydzieści jeden. Liczba zgonów wśród osób w pełni zaszczepionych po upływie czternastu dni to jest dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt, czyli to jest sześć i trzy dziesiąte procent, czyli na sto zgonów dziewięćdziesiąt cztery osoby to są osoby niezaszczepione. No te dane pokazują, że szczepienie chroni.
że rzekomo dziewięćdziesiąt cztery procent to są zgony niezaszczepionych. No chyba od początku epidemii, panie ministrze, bo między dwudziestym drugim a dwudziestym dziewiątym października przykładowo stu pięćdziesięciu sześciu zmarło zaszczepionych, trzystu sześćdziesięciu niezaszczepionych. To jest jedna trzecia to są zaszczepieni. Więc skąd te dane? Jak pan to liczy? Przestańmy szczuć na, na, na część społeczeństwa, obciążać, obciążać ją wszystkimi, wiemy, to się robi polowanie na czarownice. To równie dobrze mogliśmy powiedzieć, że otyli na przykład albo nadużywający tytoniu zapychają miejsca pozostałym i szczuć na nich taką nagonką przez, yy, z mediów.
Dziękuję serdecznie, panie pośle.
Dajmy sobie spokój z tym.